Szokujące odkrycie wstrząsnęło polską sceną polityczną. Wydarzenie to wywołało falę oburzenia i zaskoczenia w całym kraju. Roman Giertych, znany adwokat i były wicepremier, ujawnił istnienie tajnej drukarni, rzekomo powiązanej z rządzącą partią Prawo i Sprawiedliwość, czyli PiS. Giertych, który od lat jest krytykiem rządu, przedstawił dowody na istnienie tej placówki. Ta konspiracyjna placówka mieszcząca się w niepozornym garażu w Aleksandrowie miała być wykorzystywana do produkcji materiałów wyborczych dla polityków PiS, w tym Marcina Romanowskiego i Daniela Obajtka. Drukarnia działała w ukryciu, z dala od oczu opinii publicznej. Ujawnienie tej tajnej drukarni natychmiast wzbudziło podejrzenia o nieprawidłowości finansowe i możliwe naruszenia prawa wyborczego. Dokumenty finansowe, które zostały znalezione na miejscu, wskazywały na poważne nieprawidłowości. Giertych, znany z krytyki rządu PiS, nie tracąc czasu, złożył zawiadomienie do prokuratury, zarzucając poważne przestępstwa. Jego działania spotkały się z szerokim poparciem społecznym. Twierdził, że drukarnia była częścią większego procederu obejmującego korupcję, nadużycia władzy i przestępczość zorganizowaną. Według Giertycha cała operacja była starannie zaplanowana i realizowana przez wpływowe osoby. Zarzuty wskazywały na sieć osób w PiS, działających w celu osobistego wzbogacenia się i konsolidacji władzy politycznej. Te osoby miały działać w cieniu, manipulując mechanizmami władzy. Oskarżenia Giertycha, jeśli okażą się prawdziwe, groziły ujawnieniem głębokiej zgnilizny w sercu polskiego rządu. Skandal ten mógłby mieć daleko idące konsekwencje dla całego kraju. Tajna drukarnia, jak twierdził, była tylko wierzchołkiem góry lodowej. Giertych sugerował, że istnieje więcej takich tajnych operacji, które jeszcze nie zostały odkryte. Wskazywała na zakulisową siatkę, manipulującą mechanizmami władzy dla osobistych korzyści. Te działania miały na celu utrzymanie kontroli nad polityką i gospodarką kraju. Zarzuty te odbiły się szerokim echem w Polsce. Media natychmiast podchwyciły temat, a społeczeństwo zaczęło domagać się wyjaśnień. Społeczeństwo, już zaniepokojone coraz bardziej autorytarnymi zapędami PiS, z zapartym tchem obserwowało rozwój skandalu. Ludzie gromadzili się na protestach, wyrażając swoje niezadowolenie i żądając sprawiedliwości. Wydarzenia te mogą mieć długotrwały wpływ na przyszłość polskiej polityki. W centrum skandalu znalazły się oskarżenia o wyrafinowany proceder korupcyjny zorganizowany przez wysoko postawionych urzędników PiS. Te zarzuty wstrząsnęły fundamentami polskiej polityki, wywołując falę oburzenia wśród obywateli i mediów.
Giertych i jego zespół prawny zarzucali, że Marcin Romanowski, były wiceminister sprawiedliwości, stworzył zamkniętą siatkę współpracowników, aby obsadzać stanowiska w rządzie i samorządach. Według nich Romanowski miał kluczową rolę w tej sieci, która działała w cieniu, z dala od oczu opinii publicznej. Ta sieć, związana lojalnością i obietnicą bezprawnych korzyści, miała rzekomo transferować fundusze publiczne i przyznawać kontrakty uprzywilejowanym osobom, wzbogacając się i wzmacniając swoją władzę. Proceder ten miał na celu nie tylko finansowe korzyści, ale także umocnienie politycznej dominacji. Wśród zamieszanych w sprawę znaleźli się prominentni politycy PiS, w tym Daniel Obajtek, prezes PKN Orlen, największego polskiego koncernu paliwowo-energetycznego. Obajtek, znany ze swoich wpływów i szerokich kontaktów, miał być jednym z głównych beneficjentów tego systemu. Giertych oskarżył te osoby o udział w zorganizowanej grupie przestępczej, przyjmowanie łapówek, handel wpływami i wykorzystywanie stanowisk dla osobistych korzyści. Te oskarżenia były poparte licznymi dowodami, które miały być przedstawione w sądzie. Oskarżenia malowały ponury obraz rządu działającego ponad prawem, bogacącego się kosztem polskiego społeczeństwa. Społeczeństwo, zaniepokojone skalą korupcji, domagało się natychmiastowych działań i transparentności w śledztwie. Wyglądało na to, że tajna drukarnia była tylko jednym z elementów znacznie większej machiny, mającej na celu utrzymanie władzy PiS. Ta machina, jak twierdzili oskarżyciele, była starannie zaplanowana i realizowana przez lata. Zarzuty, poparte tym, co Giertych określił jako niezbite dowody, wymagały gruntownego i bezstronnego śledztwa. Giertych podkreślał, że tylko pełne ujawnienie prawdy mogło przywrócić zaufanie społeczne do instytucji państwowych. Polska opinia publiczna, spragniona odpowiedzialności i przejrzystości, czekała na kolejny ruch prokuratury. Ludzie gromadzili się na ulicach, wyrażając swoje niezadowolenie i żądając sprawiedliwości. Media śledziły każdy krok śledztwa, a społeczeństwo z niecierpliwością oczekiwało na rozwój wydarzeń. Prokuratura, stojąca w obliczu narastającej presji, by odkryć prawdę, wszczęła natychmiastowe śledztwo w sprawie rzekomej drukarni i szerszego procederu korupcyjnego. Przeprowadzono przeszukania w garażu w Aleksandrowie, w wyniku których znaleziono dowody działalności drukarskiej i produkcji materiałów wyborczych. Śledczy zabezpieczyli komputery, maszyny drukarskie i mnóstwo dokumentów wskazujących na nieprawidłowości finansowe i możliwe naruszenia prawa wyborczego.
Podczas jednego z przeszukań obywatel Ukrainy zatrudniony w drukarni miał rzekomo otrzymać polecenie ukrycia laptopów wykorzystywanych do produkcji banerów wyborczych. Ta próba utrudniania śledztwa dodatkowo podsyciła podejrzenia o tuszowanie sprawy i wplątała zamieszane osoby w głębszy spisek. W miarę postępów śledztwa śledczy odkrywali ślady podejrzanych transakcji finansowych, firm słupów i wątpliwych kontraktów, które wskazywały na szerszą siatkę osób i firm korzystających z rzekomego procederu. Śledztwo, początkowo skupione na tajnej drukarni, szybko rozszerzyło się o sieć korupcji, która zdawała się sięgać najwyższych szczebli władzy. Decyzja prezydenta Dudy i jej konsekwencje. W trakcie rozwijającego się skandalu prezydent Andrzej Duda, sojusznik PiS, podjął kontrowersyjną decyzję, która dodatkowo podsyciła gniew społeczny. Jego działania były szeroko komentowane zarówno w kraju, jak i za granicą, wywołując falę krytyki i protestów. Skierował kilka nowych ustaw do Trybunału Konstytucyjnego w celu zbadania ich zgodności z konstytucją. Decyzja Dudy o skierowaniu tych ustaw do Trybunału Konstytucyjnego, powszechnie postrzeganego jako znajdującego się pod wpływem PiS, została zinterpretowana przez wielu jako rażąca próba ochrony przed kontrolą i rozliczeniem. Krytycy twierdzili, że Trybunał nie jest już niezależnym organem, a jedynie narzędziem. Obserwatorzy międzynarodowi wyrazili zaniepokojenie, że Polska może podążać śladem innych krajów, gdzie demokracja została osłabiona przez podobne działania. Moment podjęcia decyzji przez Dudę, zbiegający się z szokującymi rewelacjami na temat tajnej drukarni i skandalu korupcyjnego, podsycił podejrzenia, że działa on w celu ochrony swoich politycznych sojuszników i uciszenia sprzeciwu. Posunięcie to zostało powszechnie potępione przez organizacje społeczeństwa obywatelskiego i obserwatorów międzynarodowych jako zamach na praworządność. Krytycy ostrzegali, że takie działania mogą prowadzić do dalszej polaryzacji społeczeństwa i destabilizacji politycznej w kraju. Posunięcie, które wstrząsnęło polskim krajobrazem medialnym, to nagłe odwołanie Krzysztofa Czabańskiego ze stanowiska przewodniczącego Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Czabański, zagorzały zwolennik PiS, nadzorował okres narastającej kontroli rządu nad mediami publicznymi, przekształcając je w tubę propagandową partii rządzącej. Podczas gdy oficjalny powód dymisji Czabańskiego pozostał niejasny, wielu spekulowało, że miało to związek z trwającym skandalem korupcyjnym i próbami rządu, by ograniczyć jego skutki.
Jego usunięcie, jak argumentowali niektórzy, było desperacką próbą uśmierzenia gniewu społecznego i zdystansowania PiS od narastającego skandalu. Inni jednak uważali, że dymisja Czabańskiego była jedynie manewrem taktycznym, mającym na celu zainstalowanie bardziej uległej postaci na czele KRIT i dalsze zacieśnienie kontroli rządu nad informacją. Bez względu na przyczynę, usunięcie Czabańskiego podkreśliło wysokie stawki i determinację, z jaką PiS był gotów chronić swoje interesy.